Cześć, witajcie serdecznie 18 maja we wtorek na porannej analizie technicznej. Ogłoszenia grupowe. Na grupie powstała nowa kategoria EcoCoiny. Jest to taka młoda kategoria, znaczy młoda kategoria. Będzie, myślę, na to moda na EcoCoiny, tak jak była moda na NFT. Tak samo myślę, że EcoCoiny będą tutaj teraz na topie. Znaczy może nie teraz, ale już na to wygląda, że wszystko idzie w tą stronę, by promować właśnie EcoCoiny, więc my już tutaj zajmujemy się tym, zajmujemy jakieś tam już pozycje i myślę, że warto, warto, warto się tym zainteresować i już być na tym rynku świadomym, że coś takiego istnieje i coś takiego będzie na pewno tutaj mocno promowane w mediach społecznościowych. Natomiast chciałbym jeszcze wspomnieć o wczorajszym dniu. Wczorajszy dzień, pomimo tego, że były spadki, pomimo tego, że zajęliśmy dobre pozycje, również fajnie mogliśmy wczoraj zarobić na wszystkich spadkach, na wszystkich odreagowaniach, więc też tutaj na grupie nasi grupowicze wykorzystali te momenty i jak widzicie po wynikach całkiem nieźle sobie poradzili. I tutaj taki fajny komentarz od Killera. Nauka nie idzie w las, rozpoznanie formacji, zajęcie pozycji, long i short zaliczony. I o to na tej grupie chodzi. Po to są te spotkania u nas codziennie o 12 i 20, po to są long, short sygnały, po to są zwykłe sygnały spotowe, po to są sygnały średnioterminowe, żeby wiedzieć, co się na tym rynku dzieje, żeby być świadomym tego, żebyśmy wszyscy razem mogli uczestniczyć w tym rynku nie jako dawcy kapitału, tylko jako ci, którzy ten kapitał będą z tego rynku zbierać, tak? Czyli w grupie siła <laughs> i tutaj myślę, że warto właśnie w grupie handlować po prostu, żeby wymieniać opinie, wymieniać zdania, dzielić się swoimi spostrzeżeniami i żebyśmy wszyscy razem po prostu mogli skutecznie grać na tym rynku. Przechodzimy do Bitcoina. Bitcoin, nic tutaj się nie dzieje. Ja tutaj oczywiście nasza strefa zakupowa, ja tutaj przyhandlowałem 3 longi, jeden, drugi, trzeci, każdy na wybiciu. Tutaj zamykałem nie na samym czub, nie na samym szczycie. Niestety nie udało mi się, bo przegapiłem, bo miałem tutaj zamykać na podwójnym szczycie. Zamknąłem troszkę niżej, ale 3 longi też fajnie weszły na futuresach, więc jestem bardzo, bardzo zadowolony. Natomiast to, co mogę się spodziewać na Bitcoinie, to retest tej linii trendu. Ta linia trendu wynika z tych ostatnich dwóch wierzchołków, więc Tutaj duże prawdopodobieństwo, bo w analizie technicznej, pamiętajcie, jest prawdopodobieństwo na to, że zaliczymy tutaj retest tej linii i ja na to osobiście czekam, a co będzie dalej, no to będziemy dalej na bieżąco aktualizować scenariusze dla Bitcoina i po prostu to, co rynek pokaże, pod to będziemy grać, prawda? Nie będziemy tutaj się opierać na nadziejach, że Bitcoin wzrośnie, że Bitcoin spadnie. Po prostu bierzemy to, co widać i to handlujemy, tak? Czyli ja tutaj nie chcę Wam mówić, co będzie, bo ja tego nie wiem. Myślę, że nikt tego nie wie. Też nie będę Wam tutaj robić mętlików w głowie, że Bitcoin będzie po 100 tysięcy albo jutro będzie po 30 tysięcy, bo to jest, myślę, moim zdaniem, no nikt tego nie wie, tak? Nie będę tutaj takich, nie będę tutaj wróżbitą, nie będę tutaj wróżył, co się stanie. Natomiast opieramy się na prawdopodobieństwie, a prawdopodobieństwo jest takie, że retest tej linii trendu może nastąpić. Jest na to większe prawdopodobieństwo niż na dalsze spadki. Przechodzimy do Waszych komentarzy. W ogóle zauważyłem, że mam 1670 subskrypcji. Dzięki wielkie. Tak szczerze mówiąc, to na to nie patrzyłem. Ostatnio patrzyłem, jak było 900. <laughs> Ale fajnie, fajnie, cieszę się. Chris, proszę o analizę Kusama i Tron. Przeanalizujmy Trona, ok? Trona dawno nie było, więc zobaczymy sobie, co w Tronie piszczy. TRX. Dniówki. Pamiętajcie, że jak gracie na spot, to najlepiej sobie patrzeć na dniówki, dwunastki, te mniejsze osie można pominąć. Więc Tron jest w trójkącie konsolidacyjnym. Mamy konsolidację na Tronie. Zajmowanie pozycji albo na wybiciu, albo jak ktoś z ryzykantem, to teraz ze stop lossem poniżej trend linii. No i czekamy na wzrosty na Tronie. Taki target wynikający z analizy technicznej, no to jest zmierzenie tej fali P i gdzieś tutaj na wyłamaniu powiedzmy to jest 24 centy, czyli jak najbardziej możliwe w hossie. Jeżeli kontynuujemy dalej hossę, no to jak najbardziej możliwe i tutaj na Tronie od tego momentu jeszcze no 100% byłoby do zrobienia. Więc Tron, wszystko się rozegra. Jak wybijemy trójkąt, to będzie byczy sygnał do zakupów. Jedziemy dalej. Można prosić o analizę 1INCH. Ok. Jedziemy z 1INCH. Na 1INCH też mieliśmy strefę zakupową. Widzicie, jak fajnie można wyznaczać dołki. Jak ktoś mi mówi, że nie da się wyznaczyć dołków, to mu od razu mówię, że nie wie, o czym mówi. Da się wyznaczać dołki, czego jesteśmy najlepszym przykładem, bo zawsze te dołki No 90% te dołki potrafimy wyznaczyć. Więc nasza strefa zakupowa była tutaj, utrzymany trend wzrostowy, mamy wyższe szczyty, wyższe dołki. No i 1INCH, problem z 1 Inchem jest taki, że po prostu on nie ma dynamiki wzrostu, tak? Ta linia trendu oznacza właśnie dynamikę, z jaką porusza się 1INCH. Na chwilę obecną ona jest płaska. Chciałbym na 1 Inchu zobaczyć taką linię trendu. O, taką linię trendu chciałbym zobaczyć na 1INCH. Czyli żeby ta dynamika na 1INCH wzrosła i żebyśmy w końcu mogli widzieć na 1INCH coś takiego, prawda? Coś takiego. Ale ogólnie wygląda byczo, więc 1INCH również bardzo fajnie wygląda. I przechodzimy jeszcze jedną monetkę sobie zobaczymy. Tomasz, byłbym wdzięczny za analizę sprzedaży LISK. Czy warto dokupić? Patrzymy na LISK. LISK. LISK, z tego co widzę, przebił poziomy, które powinien nie przebić, czyli ta korekta była bardzo głęboka, tylko że też problem w Lisku jest taki, że on jest w trendzie spadkowym długoterminowym, więc to przebicie też o niczym jeszcze nie świadczy, natomiast również lokalnie zachowany jest trend wzrostowy, wyższe dołki, wyższe szczyty. No i tak, no wczoraj była tutaj ta okazja do zakupów. W ogóle okazja do zakupów mogłaby być dalej na Lisku, natomiast no ja bym tutaj w Liska osobiście nie wchodził, bo znaczy nie wchodził teraz, bo no z uwagi na to, że ja się trzymam swoich zasad i nie wchodzę w monety, które są w trendzie spadkowym i tego trendu nie zakończyły, długoterminowym mówię, bo krótkoterminowo jest tutaj trend wzrostowy. Więc na Lisku, jeżeli chcesz sprzedać Liska, no to teraz poczekaj na tą dniówkę na stocha, jak sobie zobaczysz, czy na dwunastkę na stocha, jak sobie zobaczysz, aż po prostu ten cykl znajdzie się u góry, czyli powiedzmy Lisk jeszcze tutaj troszkę wzrośnie, czy nawet wybije nowy szczyt. W każdym razie to jest dołek na Lisku. Może być troszkę mniejszy, nawet ten większy ten dołek, przynajmniej tutaj mamy jeszcze duży zapas do spadku. <clears throat> Natomiast ja bym się spodziewał jednak mimo wszystko jakiejś reakcji teraz w górę i ewentualnie na tej reakcji w górę bym sprzedawał. Oczywiście pozycję całą zabezpieczyłbym stop lossem, gdyby okazało się, że będą jakieś większe spadki. I w zasadzie to tyle. Dziękuję za uwagę i do jutra. Cześć.